Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku naszego magazynu StudioKlasa i na początek mamy dla Was nowy gadżet do naszego studia. Szalik drużyny Pomowiec Gronowo Elbląskie. O. Dziękujemy za ten szaliczek. Powędruje on do naszej dekoracji. No i cóż, przechodzimy już do tego, co działo się na klasowych boiskach w ten weekend. Na początek pierwsza grupa klasy okręgowej i dwudzieste trzecie zwycięstwo, jakie w tym sezonie zanotowała drużyna D K S-u Dobre Miasto. Tym razem pokonała Omulę Wielbark jeden do zera. Fajne zwycięstwo zanotowały także Śniardwy Orzysz. Wygrały one w tej kolejce aż dziewięć do dwóch z Jurandem Barciany, więc naprawdę bardzo, bardzo wysoka wygrana. A na dole ligowej tabeli ważną wygraną zanotowała Łyna Sępopol, która pokonała Kłobuk Mikołajki. I druga grupa klasy okręgowej i tutaj doszło do zmiany na pozycji lidera, ponieważ swój mecz w tej kolejce przegrała Unia Susz, która mierzyła się z Polonią Pasłęk i przegrała u siebie jeden do dwóch. Sytuację wykorzystała Polonia Iłowo, która pokonała Barka Stolkmicko cztery jeden. A na dole ligowej tabeli w ciekawym spotkaniu Orzeł Janowiec Kościelny przegrał jeden do trzech z Fortuną Gągławki. I przechodzimy już do multimediów z klasy okręgowej i teraz mecz Unia Susz Polonia Pasłęk, czyli spotkanie, o którym już wspominaliśmy. I tutaj mamy dla Was bramkę na jeden do dwóch dla drużyny z Pasłęka, bramka autorstwa Mateusza Leśniewskiego. Fajnie rozegrany rzut rożny, trochę było przy tym szczęścia, ale dobre wykończenie i to była bramka, która dała Polonii Pasłęk trzy punkty w tym spotkaniu. I spotkanie Polonia Iłowo kontra Barka Stolkmicko i bramka Dawida Kapsi. Zobaczcie, zwróćcie uwagę na samo podanie, prostopadłe, kapitalne, ale także wykończenie tej sytuacji taką podcinką. Bramkarz tylko patrzył, jak ta piłka mu wpada za kołnierz, więc naprawdę bardzo, bardzo fajna bramka. I Śniardwy Orzysz i radość drużyny Śniardwy Orzysz po spotkaniu, o którym już mówiliśmy, bo ta radość jest na pewno w pełni uzasadniona, bo wygrać dziewięć do dwóch spotkanie to na pewno trzeba się po takim meczu cieszyć, więc gratulujemy drużynie z Orzysza tego wysokiego zwycięstwa. No i mecz Tęcza Miłomłyn kontra Drwęca Nowe Miasto Lubawskie i tu takie historyczne wydarzenie, bo zadebiutowała na tym meczu tablica, którą Tęcza wygrała w naszym konkursie, który organizowaliśmy wspólnie z Grand Hopperem Warmii i Mazur. Zobaczcie na radość kierownika drużyny z Miłomłyna, jak pokazywał tą zmianę, że nie musiał krzyczeć, kto schodzi z boiska, więc jeżeli kierownik jest zadowolony, to my też jesteśmy zadowoleni.
I teraz A-klasa. I tutaj ważny mecz wygrały Pojezierze Prostki i dzięki temu umocniły się na pierwszym miejscu w ligowej tabeli. Na trzecim miejscu za to umocnił się Mazur Wydminy, który pokonał w tej serii spotkań trzy do jednego Wałpusze zero siedem Jesionowiec. Druga grupa i tutaj kolejne zwycięstwo zanotował zarówno lider, czyli Pomowiec Gronowo Elbląskie, jak i wicelider, czyli rezerwy Zatoki Braniewo, więc tamta walka jest jeszcze bardzo, bardzo zacięta. A także trzeci zespół w tabeli, czyli M K S Miłakowo, wygrał w tej kolejce aż pięć do zera ze Zalewem Frombork. I kolejna grupa, trzecia, A-klasy. I tutaj w meczu, można powiedzieć na szczycie, najciekawszym meczu tej kolejki, Naki Olsztyn zremisowały trzy do trzech z Leśnikiem Nowe Ramuki, ale ten punkt jakby przybliża bardziej właśnie Leśnika do awansu do wyższej klasy rozgrywkowej. Ważne zwycięstwo za to na dole ligowej tabeli zanotowało Tempo Ramsowo-Wipsowo, które pokonało Redutę Bisztynek. I ostatnia grupa, już czwarta A-klasy. I tutaj bardzo wysokie zwycięstwa zanotowały zarówno pierwsi Czarni Rudzienice, jak i druga w tabeli Osa Biskupiec, bo Czarni pokonali Awistę Łążyn aż dziewięć do dwóch, natomiast Osa wygrała z L Z S Ochi Frednowy osiem do dwóch, więc widzimy, że te dwa zespoły no, będą do samego końca rywalizować ze sobą o to, kto tą ligę wygra. Naprawdę zacięta ta walka będzie. I multimedia za klasowych boisk i na początek mecz L Z S Orzeł Czerwonka kontra Jastrząb Ględy. I tutaj kapitalna bramka z trzydziestu metrów, może nawet i dalej, w wykonaniu Sławomira Artemniaka. To jedna z ładniejszych chyba bramek, jaka padła w ten weekend w ogóle na boiskach warmińsko-mazurskich. Spotkanie Awista Łążyn kontra Czarni Rudzienice. I tu bramka Marcina Karczewskiego z tego meczu dla Czarnych, jedna z wielu bramek dla Czarnych, jaka padła w tym spotkaniu. Tu taka fajna, indywidualna akcja i dobre wykończenie tej sytuacji w wykon-, wykonaniu Marcina Karczewskiego. Pogoń Banie Mazurskie, Mazur Pisz. I tutaj mamy bramkę, jaką dla Mazura strzelił Mateusz Sokołowski. Jest to także uderzenie z dystansu. Widać, że nasi klasowcy się w tych uderzeniach z dystansu bardzo dobrze czują, bo co jakiś czas w naszym programie takie fajne bramki Wam pokazujemy. No jeżeli jesteśmy już przy drużynie Mazura, to chcielibyśmy Was zaprosić na wielki mecz, jaki odbędzie się w ten weekend w Piszu. Mazur będzie podejmował Pojezierze Prostki.
I na tym spotkaniu, jeżeli kupicie bilet, to bierzecie udział w losowaniu. Jak widzimy, jest mnóstwo nagród, różnego rodzaju vouchery, magnesy, jakieś kufle, kubki, no mnóstwo jest tych nagród do wylosowania. I duży jakby udział w tym, w pozyskiwaniu tych nagród, ale także w organizacji tego meczu ma Radek Skudlarz, Grandhopper Warmii i Mazur, więc na jego profilu na pewno będziecie mogli obejrzeć szeroką relację z tego spotkania, i zdjęciową, i pisaną, więc zachęcamy do tego. I M K S Miłakowo Zalew Frombork, o tym meczu już troszeczkę wspominaliśmy, że M K S wygrał to spotkanie pięć do zera, a jedną z bramek strzelił Piotr Cooper. Teraz macie tą bramkę na swoim ekranie. Dobre wykończenie akcji całego zespołu, fajne, naprawdę dobre uderzenie głową i bramkarz był bez szans. Mazur Widminy kontra Wałpusza zero siedem Jesionowiec. I tutaj też mamy jedną z bramek tego spotkania autorstwa Roberta Romanowicza. Zobaczmy, też będzie takie dośrodkowanie w pole karne i zawodnik Mazura świetnie uprzedził bramkarza rywali, no i praktycznie trafił już do pustej bramki. Jeszcze radość drużyny Tempo Ramsowo-Wipsowo po wygranym meczu. Tą radość dostaliśmy na naszą skrzynkę mailową, więc chcieliśmy wam to pokazać, jak drużyna Tempa cieszy się po wygraniu meczu z Redutą Bisztynek. I jeszcze taki małe arcydzieło, jakie znaleźliśmy na Facebooku drużyny z Ramsowa. Zobaczcie, jaki to jest taki, taki stojak do piłek drewniany. Naprawdę bardzo, bardzo fajna robota. No i przechodzimy już do B-klasy. I tutaj wysoko swój mecz wygrali w pierwszej grupie Błękitni Stary Olsztyn i umocnili się na pozycji lidera, ale K S Łęgajny gdzieś tam próbują, próbują gonić i także wygrały swój mecz w tej serii spotkań, więc jeszcze Błękitni nie mogą być pewni awansu do wyższej klasy rozgrywkowej. Druga grupa i tutaj kolejne czternaste zwycięstwo w tym sezonie zanotował Warmia Kłukta, a w takim najciekawszym meczu Kormoran Bynowo dosyć niespodziewanie wysoko przegrał z Debem Kadyny aż jeden do czterech, a na dole ligowej tabeli drugie zwycięstwo w tym sezonie zanotował Pogrom Aniołowo. Pokonał siedem do dwóch Gromy Zwierzno, więc bardzo, bardzo wysokie zwycięstwo. I trzecia grupa B-klasy i tutaj mieliśmy mecz na szczycie, ponieważ K S Mroczno mierzył się z Osą Ząbrowo. Już mówiliśmy, że K S Mroczno zapewnił sobie wcześniej awans do wyższej klasy rozgrywkowej, ale nie odpuścił w tym spotkaniu i pokonał wicelidera rozgrywek, czyli Osę. A na dole ligowej tabeli trzecie zwycięstwo z rzędu zanotowała Torpeda Rożental, tym razem pokonała cztery do dwóch Wel Bratian.
I multimedia z B-klasy. Mamy mecz K S Mroczno Osa Ząbrowo, o którym już wspominaliśmy, i bramka autorstwa Wiktora Łukaszewskiego dla drużyny z Ząbrowa. Widzimy, że mecz przegrany, ale uderzenie piłki głową i bramka naprawdę fajnej urody. I spotkanie Błękitni Stary Olsztyn z Salentem Boże. I tutaj mamy, to nie jest bramka, ale mamy fajną akcję w wykonaniu drużyny Błękitnych. Jak dostaliśmy tą akcję na adres mailowy i tam było napisane, że jest to akcja w wykonaniu najlepszego zawodnika na B-klasowych boiskach Grzegorza Metery, więc no, musimy uwierzyć na słowo. Widzimy, że akcja naprawdę bardzo fajna, nie zakończyła się bramką, aż szkoda, bo fajnie byłoby taką bramkę zobaczyć, ale tutaj bramkarz rywali się świetnie w tej sytuacji zachował. Spotkanie Warmianka Bęsia z rezerwami Tempo Ramsowo-Wipsowo i bramka Michała Markowicza z tego meczu. Tutaj bramkarz próbował skrócić trochę kąt zawodnikowi z Bęsi, ale ten no, świetnie obok niego tą piłkę skierował do bramki. Jeszcze bramkę, jaką otrzymaliśmy od drużyny Drewnych z Sampława, jest ona jakby z dwóch różnych perspektyw. Zobaczcie, tutaj jest jakby z daleka ta bramka pokazana i tutaj to samo uderzenie z za bramkarza. Bramkarz odbił tą piłkę, ale dobitka i zawodnika z Sampławy naprawdę fajna i no, bramkarz już był bezradny. Widzimy, że rozkłada ręce, chyba mając pretensje do swoich obrońców. No i to by było już na tyle, jeżeli chodzi o multimedia. Teraz przejdziemy do rozmowy z naszym gościem. Dzisiaj zaprosiliśmy kierownika drużyny K S Mroczno Krzysztofa Zielaznego, żeby nam opowiedział o tym, czy już świętowali awans do tej wyższej ligi, czy jednak jeszcze czekają z tym świętowaniem do zakończenia sezonu. Cześć Krzysztof, powiedz nam, czy już w Mrocznie, w waszym klubie odbyło się już świętowanie tego awansu do wyższej klasy rozgrywkowej, czy na to świętowanie przyjdzie czas dopiero po sezonie?
No witam, witam Cię, Rafał. No raczej chyba po sezonie, bo na razie jeszcze rozgrywki, te świętowanie to takie po prostu jak po każdym meczu.
Mhm. Bo czy spodziewaliście się, że tak łatwo przyjdzie wam wywalczyć ten awans, czy jednak myśleliście, że trochę więcej problemów wam rywale przysporzą?
Nie, spodziewaliśmy się, bo zawsze od, od kilku sezonów wiosnę mamy lepszą od jesieni, a po jesieni byliśmy jednak na tym pierwszym miejscu. Także no, awans był praktycznie wiadomy.
Mhm. Czy przed sezonem już były założenia, że w tym sezonie walczycie tylko o awans?
Nie tylko awans, ale chcemy pobić swój rekord sprzed siedmiu lat, średnią bramek strzelonych na, na mecz w lidze. siedem lat temu było to cztery przecinek cztery bramki na mecz, a teraz chyba jest cztery osiem. Było pięć dwa. No będziemy to chyba chcieli utrzymać, żeby pobić ten swój rekord, rekord województwa.
Mhm. A jakbyś, jak, jak oceniasz ten ostatni mecz z drużyną Osy Ząbrowo, bo to jest tak naprawdę była jedyna drużyna, która gdzieś tam przez cały sezon dotrzymywała wam kroku.
No, na ten mecz to byliśmy naprawdę zmotywowani, dlatego że to był jedyny mecz, który przegraliśmy na jesieni. No i trzeba było się zrewanżować. No i, i chłopcy się zmotywowali, pobrali wolne z pracy i po prostu przyjechała cała kadra. Także no chwała dzięki chłopakom, że się, że się tak zmobilizowali. No i no, trzeba było pokazać jednak, że jednak nas stać na tą klasę i nie tylko przegrywać tam ze słabszymi, czy, czy przeważnie żeśmy przegrywali z dołem tabeli, a wygrywaliśmy z górą. Tak, no tak było.
Mhm. A czy, czy co, teraz jakby zamierzacie podbić tą A-klasę i zaraz szybko wejść do wyższej ligi, jak się uda, czy na razie tak macie, żeby spokojnie w tej A-klasie się zadomowić? Jakie są plany na przyszłość w waszym klubie?
Nie, spokojnie, spokojnie, na razie musimy zobaczyć, ogarnąć, bo czeka nasz, nas mecze, nas czekają na nowym obiekcie, także na pewno będziemy się uczyć od, od początku tej gry. Boisko jest jeszcze raz takie duże niż, niż te, co posiadamy. No, będzie na pewno ciekawie.
No właśnie, chciałem o to też zapytać, jak ten obiekt tobie się podoba, zawodnikom, bo jest no naprawdę jak na ten poziom rozgrywkowy, czy nawet na A-klasę, okręgówkę, czy nawet czwartoligowe kluby też na pewno by się takiego nie powstydziły.
Nie no, obiekt jest dopięty na ostatni guzik i małe jeszcze tylko poprawki zrobimy, żeby to przeszło licencję i, i po prostu no, każdy się zdziwi, bo jest jedno z największych boisk w tym rejonie. Chyba najbliższe jest w Ostródzie takie duże, bo jest sto pięć na sześćdziesiąt osiem.
Mhm.
Także no, robi wrażenie.
Czy planujecie, że mecz otwarcia tego obiektu to będzie wasz mecz otwarcia w A-klasie?
No tak, tak. To mecz otwarcia będzie w A-klasie, chociaż jak się uda, to jakieś sparingi też na pewno będziemy próbowali zrobić, w sierpniu. No zobaczymy, kiedy ta liga się zacznie. Ostatnio pierwszego sierpnia szybko się rozpoczęła. W tym roku nie wiem, jak to będzie. Jeszcze nie jest odebrany obiekt. Nie mamy jeszcze tak kluczy i, i czekamy po prostu jeszcze na to otwarcie oficjalne.
Mhm. A powiedz, kto w ogóle stoi za tym, że w klubie B-klasowym ma, robione są no takie gadżety jak na przykład ten szalik, który mam na sobie, ale to nie tylko szalik, bo tych gadżetów macie sporo, co widzieli, widzimy tutaj w naszym programie.
Nie no, to są moje pomysły, tak mogę powiedzieć, bo jednak lubię tą grafikę robić i zawsze coś się wymyśla. No. No, powinno to przyciągać, czy młodzież, czy coś, że coś każdy dostanie. Ostatnio też chłopcy pisali, czy może kupić szalik, czy jakieś naklejki. Teraz robimy takie na lodówkę, na przykład herby.
Mhm.
No, to zawsze przyciąga dzieci i młodzież.
No właśnie, a czy piłka nożna w waszej miejscowości jest kochana przez ludzi? Przyciąga ten wasz klub tych lu- ludzi do oglądania tej piłki, czy jednak nie ma takiego aż dużego zainteresowania?
Nie, no jest duże zainteresowanie, co mogą potwierdzić sędziowie czy obserwatorzy. Minimum dwieście ludzi na wieś, na wieś, gdzie jest tysiąc parę osób, praktycznie ponad dziesięć procent gra w piłkę nożną w miejscowości. No to jest średnia bardzo duża i nie narzekamy na kibiców. Naprawdę mamy teraz trybuny zrobione na trzysta miejsc i myślę, że to będzie mało.
Mhm. A powiedz, czy te skróty, które wrzucacie u was na stronę, te multimedia, to też twoja zasługa?
Tak, to tam się tak bawię, bo już po prostu siedzę w tym troszeczkę kilkadziesiąt lat i to się bawię po prostu z telefonu to robię, nie? Na programie telefonicznym.
No właśnie, no właśnie, ale to właśnie rzadko się zdarza, żeby w B-klasie takie rzeczy były robione, więc to zasługuje na naprawdę duży szacunek. A powiedz, jak ogólnie jest z zawodnikami w waszym klubie, czy trudno jest pozyskać z tej waszej okolicy tych zawodników, czy jednak jest ich sporo i one, oni gdzieś tam lgną do tego klubu z Mroczna?
Nie. Gramy praktycznie sto procent swoimi zawodnikami ze swojej miejscowości, ościennych takich małych miejscowości. Mamy swoich, ja mam seniorów prawie czterdziestu, także nie narzekamy na pewno na A-klasę. Żadnych wzmocnień chyba nie będziemy robić, bo mamy swoje. Jest taki trzon piętnastu, osiemnastu, którzy naprawdę systematycznie grają i na klasę raczej nie potrzebujemy wzmocnień. To wystarczy.
Mhm. Czyli czy macie jakieś takie długoterminowe cele w, w waszym klubie, czy żyjecie jakby, że tak powiem, z sezonu na sezon? Bo tak jak tak mówisz teraz, tak, patrz, zobaczymy, gadżety, fajne multimedia, fajny stadion, no to wszystko jakby się kumuluje w to, że być może za kilka lat w Mrocznie, no będzie ten poziom rozgrywkowy znacznie wyższy niż jest teraz. Czy nie ma takich aż szerokich planów?
No ja jestem człowiekiem długoterminowym. Myślę zawsze kilka, nawet kilkanaście lat do przodu. Doświadczenia po prostu, że zajmuję się tym, a nie innymi rzecz, rzeczami. I no na pewno będziemy próbowali do okręgówki wejść, bo ta okręgówka tak praktycznie, którą byliśmy, to tylko tak zaistniała jeden sezon. Yy, praktycznie no, nawet człowiek się nie nacieszył tę, tą okręgówką, a już, już musiał z niej spadać. Także myślę, że, że zaatakujemy okręgówkę na pewno, ale nie w przyszły sezon, może za dwa trzy lata spróbujemy, no bo, no bo jest, jest dzieci, mamy dwie drużyny młodzieżowe, także już możemy mieć tą okręgówkę bez problemu. Ale, ale powoli najpierw musimy ogarnąć, jak, jak po prostu będziemy grali na takim dużym obiekcie. I to dopiero zweryfikuje nasze umiejętności.
Mhm. A czy te ostatnie mecze sezonu poświęcicie, nie wiem, na ogrywanie może jakichś młodych zawodników, czy danie szansy tym, którzy mniej grali, czy jednak do końca właśnie tak jak mówisz, będziecie chcieli cisnąć po ten komplet punktów i po tą średnią najwyższą bramek?
No na pewno będziemy cisnąć i, i mówiliśmy, że po, po, po osie Ząbrowo damy szansę tym juniorom, żeby sobie pograli, ale widzę, że nawet juniorzy strzelają bramki, także nie mamy tam dwóch, trzech co, co napastników, tylko naprawdę potrafią już kil, kilkanaście osób już strzela bramki, także no da, ale damy pograć tym juniorom, damy pograć, żeby spróbowali jednak tej gry w seniorach, nie?
Mhm. Super, dobra, to dziękuję Ci bardzo za rozmowę, no i co, życzymy powodzenia już na tych A-klasowych boiskach, rozwijajcie się, no i zdobywajcie te punkty, no i w tym sezonie życzymy tego, co mówiłeś, czyli pobicia tej średniej bramek.
Tak, to musimy pobić. No, no, było pięć dwa nawet średnia była, no. Teraz troszeczkę niżej, ale te cztery bramki strzelamy cały czas.
Mhm.
Ostatnio, nie? Teraz mamy dół tabeli, także myślę, że nie będzie problemu.
Dobra, okej, to jeszcze raz dzięki, że znalazłeś dla nas czas i powodzenia. I to na tyle, co chcieliśmy Wam pokazać w naszym magazynie, ale zachęcamy jeszcze do zapoznania się z naszym nowym projektem Akademia W M Z P N. Wejdźcie na stronę akademia kropka w m z p n kropka p l.
I tam znajdziecie szkolenia dla całego środowiska piłkarskiego, dla trenerów, marketingowców, dla sędziów. Oczywiście te szkolenia będą na bieżąco aktualizowane, więc zachęcamy do zapoznania się z tym. I chcemy jeszcze zachęcić ludzi, którzy wrzucają posty czy film, filmiki na media społecznościowe klasowych klubów, żeby oznaczali je hashtagiem StudioKlasa, te najciekawsze, które chcecie, żebyśmy my później pokazali w naszym programie, bo to ułatwi nam pracę, wy będziecie nam pokazywać, co chcecie zobaczyć w naszym programie, więc to wszystko tak fajnie się złoży. Więc do zobaczenia za tydzień.